Mój partner, mój partner stwierdził, że y, ja mówię, chyba nie zamierzasz wypić całej szklanki tak naraz, no nie? Bo tak się przymierzał do tego, on, a co, ja nie wypiję? No i kurwa wypił, no i później gonił kunę przez cztery godziny.
Studniówka przesyła dziesięć złotych. Ale widać, że kiedyś tyle maczka nie jadłaś co teraz.
Czekajcie, pod kątem dobrym się trzeba ustawić.